W co by tu zagrać? Gdyby była jakaś gra z mięsistą walką. O, jest!
Fatality.
Czasami mam wrażenie, że dziennikarze growi znają bardzo mało przymiotników. Grafika jest zawsze miodna, muzyka jest zawsze wspaniała, klimacik jest gęsty, a walka musi być mięsista. Tylko co tak naprawdę znaczy termin mięsista walka? Trochę pokopałem w tej kwestii i o zgrozo używają jej w dużej części poprawnie.
What? What the fuck?
A z tej strony Dariel, witajcie na moim kanale. Jako starszy gracz pamiętam dobrze lata 90. i początek lat 2000, gdzie czasopisma growe przeżywały swój największy rozkwit. Gdy za dzieciaka je czytałem, byłem pod wielkim wrażeniem synonimu mięsisty albo miodny.
Wow!
Myśląc, że ci dziennikarze potrafią w dobre, kreatywne nazwy. Zazwyczaj mięsisty kojarzył mi się z CD Action, natomiast miodny z PSX Extreme, ale może być to efekt Mandeli. Natomiast to, co utrwaliło mi się w pamięci, to kiedy te przymiotniki były używane. W przypadku jakich produkcji mogliśmy o nich przeczytać. I termin mięsisty w moim nastolatkowym zrozumieniu oznaczał dwie rzeczy. Albo, że walka w danej grze była krwawa, tak jak chociażby w Mortal Kombat, gdzie jucha lała się strumieniami, nie mówiąc już o łamanych kościach, lub też w przypadku Quake'a, gdzie mogliśmy pozbawić przeciwnika kończyny precyzyjnym strzałem. Ogólnie mięsista walka oznaczała rzeźnię, którą mogliśmy stworzyć w ramach gameplayu. Drugie znaczenie oznaczało natomiast, że nasze strzały lub ciosy miały odzwierciedlenie w zachowaniu przeciwnika. Na przykład podczas strzelania do zombiaka w Resident Evil i ten potrafił się zachwiać. Obecnie nazywa się to impact hitem. Ale jakie jest pochodzenie tego słowa? Mówiąc szczerze, nie mogłem go znaleźć, mimo że jest to bardzo popularny zwrot. Musiałem więc kopać głębiej, znacznie głębiej. Kopałem i kopałem, czując się jak koparka bitcoinów na komputerach w sali informatycznej w polskiej szkole.
The dwarves delved too greedily and too deep. You know what they awoke in the darkness of Khazad-dûm.
W polskim internecie nie mogłem nic na ten temat znaleźć, więc szukałem terminu w języku angielskim i też nie mogłem nic znaleźć i to nie dlatego, że w języku angielskim nie ma słowa mięsisty.
Jasne, termin Meaty Combat albo Meaty Fight się pojawiają, ale zazwyczaj są one używane przez użytkowników, a samego pochodzenia tego słowa nie mogłem nigdzie znaleźć. Do czasu. Otóż znalazłem w kilku źródłach słowo meaty jako termin growy i dotyczył on Street Fightera, czyli gry z 1987 roku. Dobry rocznik, tak by the way. Oznaczał on wyprowadzenie ciosów przeciwnika w pierwszej możliwej klatce podczas podnoszenia się z desek, przez co on sam musiał wykonać perfekcyjną blokadę, aby uniknąć ciosu. I co to ma do naszego terminu mięsista walka? Z pozoru nic. Ale mnie to nie zraziło i szukałem dalej, mając ten termin w pamięci. I w internecie szukałem wypowiedzi z synonimem słowa mięsny, a mianowicie chunky. I tutaj część anglojęzycznych użytkowników używała tego terminu. Niestety również nie mogłem tutaj dociec źródła, ale zauważyłem jedną zależność. Mianowicie Chunky Combat używany był głównie w stosunku do czterech gatunków gier: bijatyk, strzelanek, slasherów lub souls-like'ów. A co łączy te wszystkie gry w kwestii walki? Wyszczególniłem dwie rzeczy. Pierwsza z nich to kontynuacja terminu Meaty ze Street Fightera, który jest tutaj trochę rozszerzony, mianowicie dotyczy on precyzyjnego zadawania ataków w konkretne punkty przeciwnika. Dla przykładu headshoty w FPS-ach, podcięcia w bijatykach lub też ataki w odsłonięte miejsca oponenta w slasherach czy souls-like'ach. Drugą rzeczą są impact hity, czyli reakcja przeciwników na zadawane przez nas ciosy, np. w postaci wywrócenia się lub odrzutu. I myślę, że to tutaj jest ciężar znaczeniowy terminu mięsista walka. Wracając do Street Fightera. Meaty to był cios zadawany po powaleniu przeciwnika i właśnie to bijatyki w pierwszej kolejności wprowadziły impact hity do gier wideo. Wcześniej, czy to platformówki, gry zręcznościowe, strzelanki lub wczesne RPG nie posiadały animacji trafienia wroga. Znaczy były, ale raczej działały na zasadzie eksplozji, czerwonego sprite'a lub animacji śmierci. W bijatykach takich jak Street Fighter lub Mortal Kombat trafiony cios zazwyczaj blokował ruch przeciwnika poprzez wywołanie konkretnej animacji otrzymywania obrażeń, co łączy się też z poprzednim punktem. I cofnijmy się do tego, co powiedziałem na początku materiału.
Drugie znaczenie oznaczało natomiast, że nasze strzały lub ciosy miały odzwierciedlenie w zachowaniu przeciwnika.
Ale teraz zastanówmy się, jaka była różnica między terminem mięsista walka używanej kiedyś do tej używanej dziś. Tak jak powiedziałem, impact hity pod koniec lat 90. były w grach rzadkością, więc opisywanie ich terminem mięsisty sprawiał, że nadawał im konkretną, bardzo pozytywną cechę. Natomiast w chwili obecnej prawie każda gra je posiada, więc recenzenci, używając zwrotu mięsista walka, mają rację.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Wait, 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 wait!
A przynajmniej w teorii, bo jeżeli wszystkie gry posiadają jakąś cechę, to opisywanie jej tymi słowami w sposób pozytywny tak naprawdę nic nam nie mówi. To tak jakbyśmy mówili teraz, że każda gra posiadająca grafikę 3D jest realistyczna lub wspaniała. Bo nastąpił tutaj dryf semantyczny, czyli zmiana znaczeniowa przez konotację. Prostymi słowami, kiedyś używaliśmy tego słowa, aby opisać daną cechę w sposób pozytywny. I mimo że ta cecha stała się już normą, to my nadal używamy tego określenia jako pochwałę. Finalnie słowo to obecnie nic nie znaczy, stało się zwykłym, fajnym synonimem, aby nie korzystać z bardziej przyjętych i normalnych słów, takich jak dobra, wspaniała lub rewelacyjna walka. Więc podsumowując, dziennikarze korzystają z tego słowa w sposób poprawny. Nic nieznaczący, ale poprawny. Aby na pewno, bo jak powiedziałem na początku, mięsistość walki miała dla mnie podwójne znaczenie.
Albo że walka w danej grze była krwawa, tak jak chociażby w Mortal Kombat, gdzie jucha lała się strumieniami.
I istnieje w języku angielskim taki termin jak chunky salsa rule, czyli zasada mięsnej salsy. Polega ona na tym, że w grach, zadając znaczne większe obrażenia niż przeciwnik ma życia, zmieniamy jego wygląd do formy mięsnej salsy. I w tym przypadku znaczenie może być już zachowane, bo na przykład w Dark Soulsach nie będziemy mieć mięsistej walki, ponieważ o ile pamięć mnie nie myli, nie możemy zmasakrować ciała wroga, tak jak w przypadku Dooma. W Clair Obscur mamy pełno krwi, ale nasze ataki nie spowodują, że przeciwnik zmieni się w czerwoną plamę. Tak samo zresztą jak w Baldur's Gate 3.
Now that's a lot of damage!
Natomiast już w drugiej części Baldura mięsista walka się znajduje. Podobnie zresztą jak w Diablo. Więc jeżeli chcemy, aby ten termin dalej miał jakiekolwiek znaczenie, powinniśmy opisywać nim właśnie gry, które mają zaimplementowane w sobie takie mechaniki. A jakie jest wasze zdanie na ten temat? Co sobie wyobrażacie, jeżeli usłyszycie, że gra ma mięsistą walkę? Napiszcie, co o tym sądzicie w komentarzu. A jeżeli materiał się spodobał, to zapraszam do pozostawienia suba. A dla osób chętnych przypominam o opcji wspierania kanału. Mówił do was Dariel, trzymajcie się, cześć!
Wait, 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 wait!